Ile warty jest ekwipunek mervo w C S G O? Seria z obliczania wartości ekwipunków bardzo Wam się spodobała, więc pora na kolejną część. Dziś na celownik idzie mervo i jego skiny, a ich wartość jest naprawdę spora. Mervo posiada trzy kosy. Najdroższym jest nóż motylkowy Gradient za grubo ponad sześć tysięcy złotych. Kolejny jest to nóż survivalowy Rzeź o wartości tysiąc czterysta złotych. Ostatni to Nomada Nocne Pręgi za około czterysta złotych. W jego E Q znajdziemy także dwie pary rękawic. Są to bandaże bokserskie Rzeź oraz rękawice specjalistyczne Szkarłatna Sieć, a ich łączna wartość to ponad dwa i pół tysiąca złotych. Mervo ma także Glocka Fade, A K czterdzieści siedem Fire Serpent, M cztery A jeden S Łańcuch Znaków czy A W P Onitaji, gdzie same te skiny kosztują grubo ponad dziewięć tysięcy złotych. Ale to nie wszystko, bo znajdziemy tam jeszcze sześć innych kałaszków, osiem M cztery i dwie A W P. Do tego między innymi Deagle Łańcuch Znaków oraz działo ręczne, U S P S Zabójstwo potwierdzone oraz całą masę innych tańszych skinów. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz suba razem z dzwoneczkiem i do następnego. Cześć!